Oto jest typowa lodówka, którą wy macie w domu, a to jest nasza mini lodówka, która jest dosłownie trzydzieści razy mniejsza. Spójrzcie tylko, nie mieści mi się w niej pełna dłoń, a co dopiero jedzenie na cały dzień.
A ja jestem już taka głodna.
Mamy godzinę dziesiątą zero pięć, wyzwanie zaczyna się oficjalnie teraz. Jesteśmy w tym przegigantycznym sklepie. Wiktoria chce zjeść jak najlepsze śniadanie, ale zanim będziesz tu wkładać swoje ulubione smaczki, losuj, ile będziesz miała czasu w sklepie.
No a jak inaczej? Nie.
<laughs> Mamy minutę, dwie minuty, trzy minuty, trzydzieści sekund.
Chyba będę dzisiaj głodować.
Wika, losuj! I uwaga, ile będziesz miała, ile będziesz miała? Trzy minuty i jedna sekunda, najlepszy czas.
Tak! No, ja nie wiem, co ja wezmę. Muszę się zastanowić szybko.
Trzy, dwa, jeden, czas start!
Teraz coś zauważyłam.
Wiktoria może jeść tylko te rzeczy, które zmieści w tej lodówce. Jeżeli nie zmieścisz czegoś w lodówce, nie możesz tego czegoś zjeść już nigdy, do końca życia. <laughs> No nie, no żartuję. Masz już dwie rzeczy, masz już smoothie i masz już bułkę.
Idziemy dalej.
Wiktorii zostało jeszcze ponad dwie minuty, ciekawe co zje na swoje śniadanie. Kabanosy na śniadanie, a to się zmieści?
Tak.
Tak ledwo, ale weszło, no dobra.
Teraz po coś zdrowego.
Masz już trzy rzeczy i masz też minutę trzydzieści. Dział z warzywami. Wiktoria wybiera właśnie awokado, które powinno tutaj się zmieścić. Ostatnie pięćdziesiąt sekund, ale już masz całkiem spoko.
Może sobie to wezmę.
Trzy, dwa, jeden. Jest, zamknięte.
Dobra, Mati, twoja kolej.
Będę miał czasu, uwaga, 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 uwaga. Dwie minuty. Jak ty miałeś trzy minuty za mało, to co ja zrobię w dwie minuty?
A. O nie, teraz ja będę biegać za nim.
Nie wiem, dlaczego to wziąłem.
Jezus, ale ty rzeczy bierzesz na śniadanie.
Ile zostało mi czasu?
Minuta dwadzieścia.
O nie, czy to mi się w ogóle zmieści?
Właśnie tak pomyślałam.
O nie.
Zgnieć ją, zgnieć.
Ja nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem, Wiktoria. Kisiel. Musimy udać się teraz na drugi koniec sklepu, chodź.
O matko. Połowę koniec, już nie możesz wziąć.
Nie zdążyłem.
Bo...
Uwaga, teraz czy to się zamknie. Trzy, dwa, jeden. Jest.
Dobra.
Ja się boję tego swojego śniadania, kochanie. Wróciliśmy do domu. Wiktoria, to jest twoja lodówka, to jest moja lodówka. Widzę, że wypchałaś ją aż po brzegi, kochanie.
Z niej uciekło.
Masz tutaj pięć mandarynek, jedno awokado, całą paczkę kabanosów, bułkę i smoothie. Masz świetne śniadanie.
Ja już jestem przygotowana na święta, wiecie.
I spójrzcie, to jest moja lodówka, w której mam pizzerkę, batonika, kisiel. Nie wiem, co ja miałem w głowie, widać, że miałem mało czasu. To są cukierki eukaliptusowe. Kochanie, smacznego.
Dziękuję, w końcu mogę zjeść.
Wy, widzowie, na pewno zastanawiacie się, dlaczego w ogóle to robimy. Otóż ostatnio mieliśmy wyzwanie, w którym jedliśmy tak dużo, że ja się czułem źle przez kolejne dwa trzy dni.
Było tragicznie z Mateuszem.
Dlatego dzisiaj, dzięki lodówkom, będziemy jedli mniej.
Nie będziemy się obżerać.
Więc dobra wiadomość jest taka, że jesteśmy już po pierwszych zakupach. Zła jest taka, że będzie jeszcze więcej przed nami, które są znacznie trudniejsze.
Jak my zmieścimy obiad w tym.
Będziemy na przykład musieli losować, ile maksymalnie rzeczy możemy włożyć do lodówki. Pójdziemy z tą lodówką również do restauracji. Pójdziemy do najlepszej i najdroższej.
Mm-mm, ja nie idę.
<laughs> I wiele więcej. A póki co, Wiktoria?
Smacznego twojego ohydnego śniadania.
Pizzerki z kisielem jeszcze nie jadłem.
Fuj.
Dziwne połączenie. Wy napiszcie w komentarzu, które śniadanie wam się bardziej podoba i chętniej byście zjedli. Napiszcie, że moje. Co się śmiejesz? A my przechodzimy do kolejnej rzeczy. Kochani, to koło fortuny będzie nam dzisiaj bardzo utrudniać, więc masz dziesięć sekund, żeby się na nim wyżyć.
Nie, nie chciałam tego zrobić, to Padło!
Ale dobrze, wyżyłaś się. Szybko poszło. Ale spoko, i tak koło fortuny nie przyda nam się na kolejnych zakupach.
Jak miło!
<laughs> Będzie coś znacznie gorszego. Zastanawiasz się może, dlaczego wzięliśmy teraz tylko jedną lodówkę?
Serio? Będziemy musieli się razem zmieścić?
Ale nie możemy się jedzeniem dzielić.
No nie.
<laughs> Co byśmy chcieli na drugie śniadanie, Wika?
Coś takiego lekkiego.
Nie, takich wielkich nie bierzemy.
Tak.
O, o. Wika, nie mieści się twój soczek. Nie, zostaw to.
Dlaczego?
Zostaw to, czemu psujesz lodówkę, Wika?
O.
No co za cwaniak w ogóle, to jest oszustwo.
<laughs> Jak to oszustwo? Patrz.
O, tylko wiesz, jaki jest problem, żebym ja jeszcze tu miał miejsce. Plus jest taki, że teraz nie muszę się aż tak śpieszyć, więc mam czas, żeby zastanowić się, co bym chciał zjeść, ale znowu z kolei mam jeszcze mniej miejsca niż wcześniej. Co byś zjeść na drugie śniadanie? Może coś takiego, jakąś owsianeczkę.
W sumie na pierwsze za dużo nie zjadłeś.
Nie, to to była tragedia. Jesteśmy po pierwszym sklepie, natomiast lodówka wygląda tak. Twoje owoce, twój sok i moja owsianka. Przechodziliśmy obok jednego miejsca i poczuliśmy zapach. Właśnie czegoś takiego. Wygląda to fenomenalnie. Taki, tak...
Kołacze.
Jest tylko jeden problem, Wika.
Czy to się zmieści?
A dwa, że się nie możemy tym dzielić.
Mamy.
To jest, Wika, duże, jak na tą lodóweczkę. Jeden jest z musem malinowym, twoje jest, kochanie. I teraz pytanie, kto z nas to zje, bo nie wiem, czy my to pomieścimy tutaj.
Cynamonowy. Ja to pomieszczę muszę, bo ostatni raz jadłam to chyba z cztery lata temu w górach.
Dobra, możemy zaczynać. Otwieramy, kochanie, to... Ups, co się tu musi pomieścić? Tego już nie możemy wyrzucić.
Ale ja to ułożę, okej?
Dlaczego akurat zaczynasz od swojego? Dlaczego twój ledwo wchodzi? Jak ja to mam zrobić, żeby mi się to przypadkiem nie zepsuło jakoś strasznie? Trzy, dwa i... Come on!
Zamykaj, zamykaj, da radę.
No nie!
Coś z niego wypłynęło.
Mi cały dżem! Dobra wiadomość jest taka, że udało nam się zrobić pierwsze śniadanie. Udało nam się zrobić drugie śniadanie.
Ale czy uda nam się zrobić obiad?
Ale to jest za chwilę, bo najpierw mamy chwilową ucztę. dziesięć sekund, cześć jeszcze razem z nami.
Mm.
To ciastko wyglądało rewelacyjnie, było przepyszne. W porównaniu z tą owsianką, która nie wygląda już tak estetycznie, to jest jak niebo i ziemia, więc sprawdźmy, jak smakuje chociaż.
Pewnie też nie będzie aż taka słodka.
Jest bardzo dobra.
Tak?
No, mega dobra, serio. Drugie śniadanie zjedzone. Dzisiaj zjadłem już naprawdę dużo i powiem ci szczerze, że dalej jestem głodny. Ale wkrótce idziemy na obiad.
Mamy szesnastą trzydzieści.
<laughs> No tak. Można byłoby rzec, że to w sumie już taka trochę kolacja, patrząc na pogodę.
Nie, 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 ja jeszcze muszę trochę zjeść dzisiaj.
To co, kochanie, amerykańska, grecka, włoska.
Grecka.
Uuu. Jesteśmy w greckiej restauracji. Nie mam pojęcia, co bym wziął, bo na przykład nie do końca rozumiem nazwy. Piperies, kolo, kitcho, keftedes. Brzmi jak duża porcja.
Wzięłabym krewetki, które są małe i na pewno się zmieszczą. Ale z drugiej strony tak mi chodzi po głowie ten gyros grecki. Ale ja wiem, że zawsze to jest duża porcja i nie wiem, czy się zmieści.
A ja wezmę gyrosa.
No to ja to przecież biorę.
Tutaj?
Tak.
<laughs> To wezmę w takim razie może po prostu pieczony filet z kurczaka. Brzmi dobrze. Wika, to jest duże.
To jest duże. Nie wiem, co będziemy robić. Ściąć opakowanie.
Nie mam pojęcia, jak będziemy jeść, ale wiemy, że to się musi zmieścić. Jak się nie zmieści, to nie jemy. Jeszcze nie otwierałem tego. Tego zresztą też.
To jest moje.
Okej. A jak chciałabyś to przetransportować do lodówki?
Zaraz wymyślę.
A jak moje? Raz.
Zabrakło tu czegoś?
Moim zdaniem to jest
Jakby zapomnieli tutaj czegoś dodać.
mocno poniżej wszystkiego.
Słuchajcie, to jest mój obiad. <laughs> Teraz najważniejsza rzecz. Nie zjesz. <laughs> Jestem bardzo ciekaw, jak chcesz to zrobić. Ja też się już zastanowię w międzyczasie nad tym, co mogę zrobić ze swoim kurczakiem. Wika już zaczyna działać. Powiem wam szczerze, że jestem okropnie głodny.
Cześć!
Serio! Pierwsza porcja wlatuje dla ciebie. Ciach. Czeka nas jeszcze dzisiaj podwieczorek, czeka nas jeszcze dzisiaj kolacja. Te lodówki towarzyszą nam dosłownie dzisiaj przez cały dzień. Byliśmy z nimi dosłownie wszędzie. Wika, zatem wiesz co?
To jest nasz nowy przyjaciel.
Musimy ją jakoś nazwać. Jak się nazywa twoja?
Amelia.
To moje będzie Bartek, jest git. Pytanie, czy to ci się zmieści? Czy zjesz swój obiadek? Bez problemu. Pytanie, co ja mam zrobić? Byłoby nudno, gdybym zrobił dosłownie to samo, co ty, dlatego, kochanie. Otwieracie sobie swoją lodóweczkę, bierzecie swój najlepszy obiad. Dobra, przełóżmy.
Nie najemy się tym, to mogę być pewna.
Uwaga, uwaga i... Udało się. Zjemy sobie to, słuchajcie.
I szybko przejdziemy do podwieczorka, bo się nie najemy.
Tak, w ogóle. Wika, bierz swoją lodóweczkę. Czas na podwieczorek.
Ale ja nie mam pomysłu w ogóle, co bym chciała wziąć.
Może nie weźmiesz nic, bo losujemy, ile rzeczy maksymalnie możemy wziąć.
No nie.
Możesz wziąć maksymalnie trzy rzeczy, dwie rzeczy, jedną rzecz lub nic, zero. Wika, w takim razie, co masz, co masz, co masz? Trzy rzeczy możesz wziąć.
Tego fortuna mnie kocha.
Mnie nienawidzi, mam wrażenie, ale ja będę losował po twoich zakupach.
A, no dobra, to chodźcie.
Co tutaj zmieścisz w tej małej lodówki, kochanie?
Wiesz co, teraz zachciało mi się pić, więc na pewno wezmę sok.
Pierwsza rzecz, pytanie, czy ty... No tak, przecież można całą lodóweczkę zmienić.
To wzięłabym sobie jakiegoś batonika.
No dobra.
Wezmę to.
Jest, na razie te dwie rzeczy ci się prosto zmieściły. To nie było większej filozofii, zostaje ci ostatnia Wika rzecz, ostatnie miejsce.
A, a ja już się tu rozkręcałam. Mam pomysł na ostatnią rzecz, to będzie takie urocze. Naprawdę, chodźcie.
To wygląda fantastycznie.
Baby ananas. No ej, no to jest przepiękne.
Pokaż go. Trzy rzeczy możesz zamykać.
Pięknie.
Zmieściło się, rewelacja. Posłuchajcie tego, na śniadanie zjadłem pizzerkę z kisielem, to było średnie. Potem na drugie śniadanie jadłem owsiankę z kołaczem, na obiad zjadłem troszeczkę udka z kurczaka, bo to było małe. Nie mogę się doczekać swojego podwieczorka. Uwaga. Dwie. Już myślałem, że zero. Dobrze. Na podwieczorek wezmę coś lekkiego, ciasteczka na przykład, które doradziła mi Wiktoria.
No to się na pewno zmieści. Chciałam sobie wziąć banana, ale są jakieś resztki niedojrzałe. No dobrze, smacznego.
To musi bardzo śmiesznie wyglądać. Podchodzi gościu do banana, wsadza do jakiegoś pojemnika i wychodzi. Dwa podwieczorki przygotowane.
Ale czekamy już na kolację. Kolacja jest w drodze.
Zobaczycie, co zamówiliśmy. A póki co, kochanie, oto jest moja lodóweczka. Miałem na niego ochotę większą niż na to. Dziwne, wiem.
Uwaga, czy smakuje jak Raffaello, czy nie smakuje jak Raffaello?
To są czekoladki z Raffaello.
Jak?
No, smakuje to jak Raffaello, jest coś bardzo podobnego.
A teraz pora na niedojrzałego banana.
Co się gapisz? Przestań się patrzeć. Banan jeszcze lepszy. dziesięć na dziesięć. Esa, leżeć.
<laughs> <laughs> Chyba bardzo chciała tego bananka.
Bardzo miała ochotę, no. Ale chyba nie smakuje. Dzień dobry. O-o. Wiecie?
Tak?
Ktoś z nas dzisiaj będzie miał pecha. Nie mam pojęcia, kogo jest co. Ktoś czegoś tu nie zmieści, mam wrażenie.
I to chyba będę ja.
To jest nasz ostatni posiłek i mam złe przeczucie co do niego. Szło nam na ten moment fenomenalnie. Pytanie, jak będzie tutaj, kochani. Mamy indyjskie jedzenie.
Sałatka z kurczaczkiem i orzeszkami.
No, no to Wika, czy zjesz kolację? O, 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 wylatuje!
A!
Co nie spróbujesz po raz drugi, czas na mnie. To jest moje. Kładziemy, otwieracie, bierzecie, wkładacie, zamykacie i macie.
Jezu, jest idealny!
Ostre.
Hej!
Ale dobre, no.
Smacznego!
Dzięki. Próbujesz?
Chyba nie mam jak już spróbować.
Nie martw się, tylko wylałaś trochę sosu, połamałaś trochę opakowanie. To nic takiego, wciąż możesz jeszcze zjeść.
Ale nie mam jak wcisnąć.
<laughs> Czekałem na ten moment cały dzień. Nie jesz.
Co to znaczy nie jesz?
Tą sałatkę będziesz mogła tknąć dopiero za jakąś godzinę czterdzieści pięć.
Przez dwanaście godzin zjadłeś tylko trochę kisielu z pizzerinką, owsiankę, kołacza, udko.
Kawałek czekolady banana jeszcze, nie zapominajmy o bananie.
No tak.
I jeszcze teraz jem to. I klikajcie teraz tutaj, widzimy się w poprzednim odcinku na kanale, w którym to właśnie jeden tak wiele, klikajcie, tam się widzimy, pa pa!